Cześć, mamy tutaj do policzenia granicę z funkcji wymiernej przy x dążącym do minus pięciu. I jak zwykle na początku podstawiamy sobie tą minus pięć pod x, żeby sprawdzić, co nam wyjdzie. I teraz w liczniku mamy tak, x do trzeciej, czyli minus pięć do trzeciej to jest minus sto dwadzieścia pięć wymnożone razy dwa, to będzie minus dwieście pięćdziesiąt plus dwieście pięćdziesiąt, więc mamy w liczniku zero. A w mianowniku minus pięć do kwadratu to dwadzieścia pięć, dodać, yy, odjąć będzie dwadzieścia, tak? I odjąć pięć, czyli dwadzieścia pięć odjąć dwadzieścia, odjąć pięć też daje nam zero. W związku z tym musimy sobie przekształcić ten wzór, żeby móc coś skrócić i wtedy będziemy mogli określić granicę. W takim razie piszemy sobie granica przy x dążącym do minus pięciu, przepraszam. I teraz tak. Na górze widzicie, to mamy tutaj e, funkcję trzeciego stopnia, a więc skorzystamy sobie ze wzoru, który macie na dole, a do trzeciej plus b do trzeciej. Tylko najpierw wyciągnę sobie dwójeczkę przed nawias, czyli w środku miałabym x do trzeciej plus sto dwadzieścia pięć. O, będzie łatwiej, bo x łatwo spierwiastkować i sto dwadzieścia pięć też pierwiastek trzeciego stopnia łatwo wyłączyć. A teraz następny krok to y, też jest w mianowniku. Rozłóżmy sobie tę funkcję na iloczyn. Y, I jak to zrobimy? Mamy oczywiście wzory na deltę i na pierwiastki, y, więc ja sobie tutaj na dole to szybciutko policzę. Delta y, z mianownika będzie b kwadrat, czyli cztery do kwadratu, czyli szesnaście, odjąć cztery razy a razy c, czyli cztery razy minus pięć to jest minus dwadzieścia, czyli będzie to minus minus dwadzieścia, czyli plus dwadzieścia, czyli delta nam wychodzi trzydzieści sześć. W związku z tym mamy tak, x jeden będzie równe minus b, czyli minus cztery, e, odjąć pierwiastek z delty, czyli odjąć sześć przez dwa a, czyli przez dwa, e, czyli mamy minus dziesięć przez dwa, czyli to się równa minus pięć, a x dwa będzie się nam równało minus cztery dodać sześć, tak? Bo to się różni tylko tym znakiem tutaj. Minus cztery dodać sześć to jest dwa, dzielone na dwa, czyli jeden, czyli mamy dwa pierwiastki. I teraz w postaci iloczynowej wpisujemy x odjąć ten pierwiastek, czyli x odjąć pierwiastek, czyli odjąć pięć, czyli będzie dodać pięć, x dodać pięć, a w drugim nawiasie x odjąć jeden. I lecimy dalej. Teraz sobie musimy górę rozłożyć na iloczyn.
I liczymy na to, że wyjdzie nam tam x plus pięć, żeby móc skrócić. A mamy dwójkę. X do trzeciej plus sto dwadzieścia pięć i korzystamy z tego wzoru. Mamy tak i a plus b, czyli pierwiastki trzeciego stopnia z x do trzeciej i ze sto dwadzieścia pięć, czyli x plus pięć. I w nawiasie mamy a kwadrat minus ab plus b kwadrat, czyli x kwadrat odjąć ab, czyli x i pięć, czyli odjąć pięć x i dodać b kwadrat, dodać dwadzieścia pięć. I mianownik bez zmian, bo już sobie przekształciliśmy. I zobaczcie, teraz nam się skraca x plus pięć. I teraz możemy sobie już oznaczyć granicę, tak? Więc przeliczymy sobie szybciutko tak. Przy podstawieniu minus pięć będzie tak, tutaj mamy dwa razy i w nawiasie minus pięć do kwadratu, czyli dwadzieścia pięć, minus pięć razy minus pięć, czyli dodać dwadzieścia pięć i dodać dwadzieścia pięć. Dobrze, a w mianowniku mamy x minus jeden, czyli minus pięć odjąć jeden. Czyli zobaczcie sobie, granice liczymy. Teraz już możemy sobie normalnie zrobić działania na granicach, tak? Bo a, granica sumy to suma granic i tak samo jest z iloczynem, czyli tutaj normalne działania wykonujemy. Czyli mamy w nawiasie siedemdziesiąt pięć i razy dwa, czyli w liczniku mamy sto pięćdziesiąt i w mianowniku mamy minus sześć. Możemy sobie to oczywiście skrócić, tak? Skróćmy sobie. Będzie tak. Yy, możemy zacząć od skrócenia przez dwa, będzie tutaj trzy i tu będzie siedemdziesiąt pięć. I siedemdziesiąt pięć dzielone przez trzy to jest oczywiście dwadzieścia pięć, więc nasza granica to będzie minus dwadzieścia pięć.